Powtórka jest z trybu Stalowy Łowca. Od razu mówię, że no nie znam się na tym trybie, ale no zobaczę z przyjemnością, co tu się dzieje. Bajlang! Bajlang, Bajlang. Czyli to jest taki z trollem. On ma tego trolla. Dziękuję, Piotrze. Kiedy startuje choinka WOT?
Mi Piotr mi hash mi Piotr mi Leopard podkreślenie 1 trzymaj powtórkę 25 zł.
Pierwszego. Event świąteczny powinien zacząć się 1 grudnia już. Także wkrótce. Początek to widzę takie zbieranie zrzutów. Drugi poziom już mamy. Ile tutaj jest damage'a? 180, a tu mamy 145. O, ale obity huragan. Tam się biją. O, nie weszło. Tylko ważne jest, aby nie wziął tego dropa. Spali się? Spalił się! Idealnie się złożyło, bo nie zdążył wziąć trofea wojennego i mogłeś sobie łatwo ulepszyć pojazd. No. Masz nowe działo. Tego robota chcesz wezwać? Czy nie? Masz ten pocisk, on toksyczny jest. Kwasowy, pocisk kwasowy. Też masz w razie czego robota. Nie no, panie. Na luzie go zmasakrowałeś. Myślałem, że weźmiesz to zielone, ale chcesz wziąć drop. Graliście, widzowie, w Stalowego Łowcę? Czy aktualizacja będzie 22? Tak, Olek Kraków, ma być 22. Ja nawet nie miałem przyjemności zagrać. Jeszcze nie, a to chyba się kończy dzisiaj.
To jak nie zagrasz dzisiaj, to chyba kiepsko. O, Beowulf. On jest dość wytrzymały, ale widzę, że jakiś nieulepszony. Ten pocisk kwasowy to jest masakra. Rozwaliłeś go tym pociskiem kwasowym. No i po nim. Nie no, mocny ten Bajlang. Ja nie wiedziałem, że on jest taki dobry. Mi się też ten tryb tak średnio podoba, powiem ci szczerze, że też tak u mnie średnio z nim. Po prawej. A to jest bot! Jezu! Ja nie wiedziałem, że nawet są boty w tej edycji. Wilk. Ale ma długą lufę. Pogorszyli go? Ci się mnie podoba. To ten już taki jakiś bardziej ulepszony się wydaje być. Ale tak widzę, bardzo pod damage grasz tym Bajlangiem. Podleczył się. On nie ma takiej umiejętności, że jak się do niego strzela, to on się o tyle leczy? Coś takiego pamiętam, że było chyba w Beowulfie, że jak on zbiera jakiś tam damage, to potem tyle się leczy? Nie wiem, czy dobrze pamiętam. Coś tak kojarzę, że chyba miał taką umiejętność. Możesz napisać, czy to prawda. Pewnie wiesz o tym lepiej niż ja. No w tym trybie wyposażenie eksperymentalne jest do zdobycia. Z tego co pamiętam. Więc warto dla eksperymentalnego było grać. Eksperymentalne cenne. Kwasowy pocisk. A ty już nie masz magazynka? Teraz masz takiego trolla. Jezu, to po 630 aż wali? Ej, mocne. Jak na taki szybki czołg to duży damage. Ale Bajlang chyba nic nie odbija, no tego to jakbyś trafił to... Masakra.
Masz pocisk kwasowy. Twój robocik robi damage. A dziwię się, że nie skupiłeś teraz. Myślałem, że skupisz. No! Weszło. A ile ma penetracji haek? Wow! 850 damage'a. Ale 45 przebicie to mało. No, 45 to raczej słabo na ten tryb, to nie wystarcza. Nie bierzesz tego zielonego? Ilu zostało? 10? 10 osób. Dla mnie jednak Stalowy Łowca bardziej się kojarzył z takim survivalem. A jak można wrócić do bitwy w pierwszych minutach, nie ginie się, to takie trochę dziwne. Zawsze myślałem, że to jest tak jak w Fortnite, powiedzmy, że zginiesz, no to koniec, a teraz masz tą drugą szansę, takie trochę to dla mnie dziwne, że można parę razy zginąć. No nie przymierzyłeś dobrze tego strzału, ale robot... Oj, robot to zbiera damage właśnie. Za zero! No! Troszkę teraz się robi kryzysowa sytuacja. Ten pocisk chyba musisz użyć. Ciekawy jestem, czy użyjesz tego pocisku. Pod piątką toksycznego. On użył tej umiejętności, że leczy się o tyle, ile zbiera. Czekałeś, jak zużyje mu się tę umiejętność. Na hita? Okej. Nie wiem, czy nie zobaczyłeś, że masz ten pocisk kwasowy, czy nie chciałeś po prostu, zostawiłeś sobie na później. Nie było potrzeby, rozumiem. Ten zrzut po prawej. Chyba byś zdążył wziąć ten zrzut. Czy będziesz brał zrzut? Wydaje mi się, że będziesz w stanie na luzie wziąć. Nie wygląda, aby ktoś tutaj był przed tobą. Jedzie tu ktoś, ale raczej zdążysz.
No nawet chyba dwóch jedzie. Nie, odpuścili. Chyba zobaczyli na minimapie, że nie da rady, że będziesz pierwszy. O, ale ogryzek. Ale trudny strzał, bo duży celownik, ale weszło. Ale siadł. Kraków. Przepustka ma 4 rozdziały teraz. I więcej już nie będzie. Ale czas celowania długi. Użyłeś pocisku, który ma ten kwas. Ale czy ty go zabijesz tym kwasem? To jest pytanie. Chyba nie. Nie wydaje się. No, to była bardzo trudna pecha do zrobienia. O, Harbinger! Harbingery są mocne moim zdaniem. One nie dostały przypadkiem jeszcze buffa? Prawie swojego robocika trafiłeś. No, linia frontu będzie na początku roku, a przepustka w marcu pewnie. O, robocik robi robotę. Już zignorowałeś Harbingera. Teraz Arlekin. Dwa fragi, kurde! Dzięki robocikowi zrobiłeś dwa fragi. W krótkim czasie. O, huragan to nie ma takiego dobrego pancerza, to go przebijesz. No, to znaczy, żeby była jasność. Może być przepustka taka, wiesz, tymczasowa. Jak maraton. Wcześniej, tak było rok temu. Na przykład mogą w styczniu zrobić o robocik, ale tym razem wroga. No, źle to wygląda. Chyba giniesz. No, ciężka sytuacja. Tylko że on jest nierozwinięty tak dobrze jak ty chyba. On chyba ma magazynek jakiś. No, magazynek. No, gdyby nie to, że się podleczyłeś, to chyba byłaby lipa. No. Ledwo. Ledwo, ledwo. Także taka duża przepustka raczej dopiero w marcu. Ale mogą być takie krótkie, jak czwarty rozdział, powiedzmy. Kurna. No powiem ci, że to wyglądało, jakbyś był wirtuozem tego pojazdu. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Bardzo dobrze to wyglądało. Mega ogarniałeś temat. Jak dla mnie to Bitwa Marzenie refleksowo świetnie. Nie pogubiłeś się w tym wszystkim, naprawdę superancko.
Świetna bitwa. No, zgadza się Gabriel Kapitan, też tak uważam. Wynik, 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 wynik. O, tu jest. 20 koła. 20 koła, 12 franków. A nie można zobaczyć, ile zrobili inni gracze. Dziwne trochę, myślałem, że się da.